Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy materiał trochę w nietypowej formie. Zrobimy sobie dzisiaj,
Unboxing człowieka!
nie, spokojnie, zrobimy sobie dzisiaj unboxing konsoli PlayStation 1. Konsolka dotarła do mnie z Azji. Jest to nowa konsola, nigdy nie używana. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda. Jest to konsola w specjalnej edycji z białym kartonem. No lekko uszkodzona. Tak się prezentuje z przodu. Tak wygląda z boku. Tu mamy tył kartona. Jak widzimy, jest to model SCPH 9000. Konsola pracuje na 110 V, więc nie jest przeznaczona do naszych gniazdek. No okej, to otwieramy. Jaram się bardzo, bo to moja pierwsza nowa konsola PlayStation 1. Więc robię to trochę dla siebie. No i zobaczmy, jak to wygląda. Pierwsze co? Mamy kontroler dualshock. Otworzymy sobie go, zobaczymy, w jakim jest stanie. Jak widać, padzik jest nowy, nigdy nie używany. Nie ma ani jednego śladu używania, ani jednego zadrapania. Także super. Co mamy dalej? Okablowanie, czyli kabel zasilający, kabel do przesyłania obrazu. I co my tam mamy dalej? Tu mamy instrukcje, dokumenty, broszurki. Niestety nie w naszym języku. No ale wiadomo, konsola była przeznaczona na inny rynek. No i sama konsola. Sprawdźmy, jak to wygląda. I mamy konsolkę znaną wszystkim. Szaraczek. Konsola nigdy nie była używana. Widać to po tym stickerze, który nigdy nie był odklejany. A z tego, co się dowiedziałem, odklejenie tej naklejki, tego stickera Nie jest możliwe, by nakleić go ponownie, ale stan konsoli, no nówka sztuka. Na 30-lecie PlayStation niektórzy kupili szare PS5, a ja kupiłem oryginalnego szaraka. Tutaj mamy wszystkie informacje. Model SCPH 9000, NTSC-J. No i też mamy informację, że konsola pracuje na 100 V. Dla mnie super obiekt kolekcjonerski. Moja pierwsza i prawdopodobnie ostatnia nowa konsola PlayStation 1. Ale też u mnie na kanale możecie zobaczyć inne wersje tych konsol, które trafiały na rynek i nasz tutaj europejski oraz za granicą. Z tego, co się też orientuję, same kartony nigdy nie były plombowane, więc no, można uznać, że sama konsola jest nowa, jest nieużywana. Także myślę, że będzie się super prezentowała w mojej kolekcji. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o tą konsolkę. Ale korzystając z okazji, że już tutaj jesteśmy, to rozpakujemy sobie jeszcze jedną rzecz. Taki bonusik, który dzisiaj przyszedł. I myślę, że takich unboxingów już mogliście widzieć kilka. No co my tu mamy? Tak jest. Jest to Rafał nowe dzieło. Także myślę, że będzie fajnie się też również prezentowała w kolekcji. Dzisiaj będę miał co robić. Widzę, że wykonanie jest bardzo fajne. No generalnie mogę zachęcić do zakupu. I to tyle. Dzięki za dziś. Zapraszam do subskrypcji kanału i do obejrzenia moich poprzednich i przyszłych materiałów. Cześć!